Kuba, co ty tam znowu kupiłeś?
Słuchaj, kupiłem prawdziwy unikat. Wczoraj był u nas taki miły człowiek. Przyniósł taką walizeczkę, jak widzicie.
Co jest w tej walizeczce? Pokaż nam, bo ja nie mogę się już doczekać.
Słuchajcie, walize, walizeczka jest dla generała pułkownika.
Dedykacja dla... Wow. Który rok? sześćdziesiąty trzeci.
sześćdziesiąty trzeci.
A w walizeczce?
Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Pierwszy raz mi się coś takiego trafiło. No, myślę, że wy też nie uwierzycie.
Dawaj. Wow. Czy to jest... No właśnie, to jest to malowanie z Syrenką Warszawską.
Serwis Karolina, malowany przez...
Helenę Modrzewską.
Tak jest.
A charakterystyczne malowanie, ta wspaniała, stylizowana syrenka warszawska.
Zobaczcie. Piękna. Widzieliście kiedyś taki komplet? Nawet nie taki. Nawet zwykły komplet, ale w oryginalnym pudełku.
No i w idealnym stanie, każda filiżanka, każde złocenie, każda syrenka w idealnym stanie.
Zobaczcie, jak jest dopasowane to pudełko do dzbanka. Jak to wszystko jest tu idealnie pasujące.
To musiała być fisza wojskowa, żeby dostać taki zestaw.
Jak Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach.